Siemanko, witam was w kolejnym odcinku, który będzie o moim kocie.
Kotce.
Zuśka musiała iść do domu. A więc moja kotka zwie się Tina. Jest to rasa błękitek rosyjski. Tak, błękitek rosyjski. Nie wiem, czego ona szuka, ale spoko. Moja torba. A przywitaj się z kamerą. Już chyba wyczuła, że ktoś ją obserwuje. Tylko jakaś jesteś pieściocha. Bardzo ładna, tak.
Super kotek.
Rasowy kotek. Wszyscy mi jej zazdroszczą normalnie. Nie? No, taki film o mojej kotce. Bo mi się nudzi. Nie? Jeszcze bym mogła zrobić film o moim psie, ale on jest zamknięty w zagrodzie i w ogóle. Będę tylko skakał i czekał i się bawił.
Tak nie lubisz.
Tak, właśnie moja kotka liży. O, wymyj się, wymyj.
Przed tylu widzami. Publiczności się nie myje. No, nieważne. W miejscach publicznych się nie myje. Sukieneczka.
Super. No tak. No, wiem, że to jest bardzo interesujące. Ale myślałam, że coś zrobi głupiego. Na przykład liże mi stopy. Nie? A nie, tylko będzie chodzić po łóżku. Się gapić. Te. Moje malutkie.
<laughs> Ona ci wytłumaczy.
Te. To jest taka pieszczocha po prostu. O, taka chuda, że ja nie mogę.
Ona myśli, że ja czymś jestem.
Patrzcie, jakie ona ma paczały. Paczały takie o. Takie o.
Zrobimy z niej ducha?
No. Nie. Ale ona ma złamany ogon na końcówce od urodzenia i nie wiem dlaczego. Biedny kotek. Coś jej się musiało stać. Dobra, to położyła się.
Ona ciągle rodziła. Się ciągle rodziła i teraz już nie.
Tak. Telefon mi się zaraz rozładuje, więc w każdej chwili może przerwać. Więc przepraszam bardzo. A teraz możemy się już pożegnać. Łapki w górę, subskrybujcie, nie ma łapek w dół, bo moja kotka się obrazi. Tak, moja kotka się obrazi. No i cześć i czołem.